A teraz filmik, którego miałem nadzieję, że nigdy nie będę musiał nagrywać, ale właśnie się przytrafiło, więc muszę go nagrać. I szczególnie dedykuję ten filmik tym, których kaski parzą, ograniczają wolność i nie chcą ich stosować. Oraz wszystkim tym, którzy twierdzą, jak to na ścieżkach rowerowych jest super bezpiecznie. Sytuacja dosłownie sprzed kilku minut. Jadę sobie jedną z głównych arterii Katowic, Aleją Korfantego, po ścieżce rowerowej. Piękna, nowa, gładziutka, płasko, leci się naprawdę szybko. Ścieżka idealnie równolegle do Alei Korfantego, czyli w stosunku do osób, które zjeżdżają z Alei Korfantego, mamy pierwszeństwo. No i z naprzeciwka jedzie kierowca, który najpierw się zatrzymuje, no a potem wyjeżdża prosto pod moje koła. No i niestety bum! Na szczęście, widząc, że on skręca, już gdzieś zacząłem troszeczkę zwalniać. Miałem prędkość około 20 paru na godzinę. Widząc, że on jedzie, oczywiście hamulce na maksa. Praktycznie rower udało mi się zatrzymać. No natomiast niestety ja siłą rozpędu poleciałem głową w ten samochód. Na szczęście miałem kask, więc głowa jest cała. Mam lekko spuchnięty łuk brwiowy. No gdzieś tam okulary dobiły, a być może kask. Ale ogólnie jestem cały. Aż nie chcę myśleć, co by było, gdybym jechał bez kasku, bo to mogłoby się naprawdę źle skończyć i mogłoby to być bardzo niefajne, także pamiętajcie, bez majtek, ale zawsze w kasku. Dbajcie o siebie, na swoje bezpieczeństwo i naprawdę ścieżki rowerowe nie zwalniają was z odpowiedzialności, z czujności. Także rozglądajcie się dobrze, co robicie.